Siemanko widzowie, z tej strony Diamencik i dzisiaj zos- zostałem uwięziony w barierze, która jak widzicie mnie wypycha. Tak więc yy, zaczynamy. Muszę, moje zadanie to ściąć drzewno. Drzewko, no to ściągam oczywiście. Ścinam w sensie. Pomyliło mi się. Dobra, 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 dobra. Okej. Muszę crafting skraftować. Skraftować crafting. Poeta ze mnie normalnie, widzowie. Okej. No i teraz już tego nie zbiorę. No i patrzcie, widzowie, już tego nie zbiorę. Bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. To mi się do niczego, widzowie, nie przyda. Są jakieś zasady po angielsku. Nie mogli dać po polsku, po angielsku. No widzowie, no normalnie widzowie, no ludzie, no po polsku dać nie mogli. No, głupie to jest. Okej. Craft a wooden pickaxe. No dobra. To akurat znam. E, Crown of Stone pickaxe. No to kopialnia. Kopalnia. Mówić nie umiem normalnie, widzowie. Kopialnia. Jestem mądry. Cyk. Cyk. Pyk. Tyle mi potrzebne. Cyk, cyk. A stone sword. No dobra. Tyle mi, myślę, wystarczy, widzowie. Zostawcie łapkę w górę i suba. Będzie mi bardzo miło. Get a rotten flesh. Ty, to ja muszę zombiaka zabić. To czekamy do nocy. O, o, widzowie, ale scam, ale oszukałem. Widzieliście to? Osz-, ale oszukałem. Dobra, szczerze, ale oszukałem. O, ale oszukałem, ale oszukałem. No ja jestem jak ten cheater normalnie z tych.
Dzisiaj jak graliśmy to cheatera, wczoraj w sensie jak grałem, to spotkałem cheatera w Rivalsach w arcade. Teraz ja jestem takim cheaterem, nie? Patrzcie to, już mamy farmę. Ale beka. <laughs> Ale beka. Dobra, szczerze widzowie, oszukałem troszeczkę, no oszukałem, no. No ale dobra. O, ci, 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 o, tu mam dużo tego drewna, to czekajcie widzowie, muszę stworzyć sobie siekierkę. Siekierka. Dobra. Okej, dobra. Eee, okej. Moim zadaniem teraz będzie pościnać wszystkie drzewa, jakie mamy i zaczekać do nocy. Okej, widzowie. Spoko, spoko. No dobra, okej, okej, okej. Kiedy już ściąłem wszystkie drzewa, to musiałem ściąć jeszcze ostatnie, bo nie zauważyłem wcześniej. Czyli musimy poczekać na noc na starcie z zombiakami. Nieważne, nic się nie stało, widzowie. Drzwi mi się otworzyły od wiatru. Nic, nic, nieważne. Dobra, dobra, mamy yy, spoko itemki. Możemy dużo tego, tego zrobić. To ja mam lepszy pomysł. Zrobimy sobie pochodnie z drewna. Zapytacie jak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Robimy, widzowie, piecyk. I dalej robimy tak. Cyk. Przepraszam, cyk. I spójrzcie na to, widzowie, spójrzcie na to.
Widzicie? Mamy węgiel. Z tego węgla teraz robimy pochodnie i cyk, i mamy pochodnie. Tak więc y, poroz... Y, niestety nie mogę z nich aktualnie korzystać, żeby zombiaki mi nie uciekały, no ale tak to, to spoko. Było. Tu są... O, no tam już nie mogę szczytować. O, ja tu mam dużo steków, to czekajcie. Mam już spoko itemki, myślę. Yy, to ja tylko zmienię położenie skrzyni na tu i dam tutaj bezsensowne drzewa i drewno. Po prostu dam tutaj rzeczy, które aktualnie mi się nie przydadzą, czyli wszystko oprócz miecza, kilofa i jedzenia i pochodni. Dobra, mamy mnóstwo sadzonek, tu mamy kolejną. Są złe. Dobra, widzowie, ogólnie spoko. To... No dobra. E, tam już się nie dostanę. Oj. Wait, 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 wait. No okej. Okay. Farmę mamy, widzowie. Nie wiem, kiedy to będzie noc, ale w tym odcinku będzie to już na tyle. Ja oczywiście wychodzę i zapisuję świat, bo pewnie może być więcej odcinków. Dziękuję wam serdecznie do oglą- za oglądanie. Do zobaczenia.